jedenastego października. Dziś, jedenastego października, prowadzi nas święty Bruno pierwszy Wielki, biskup Kolonii, który swoim życiem pokazał, jak łączyć duchową głębię z odpowiedzialnym przewodnictwem Kościoła. Bruno urodził się około dziewięćset dwudziestego piątego roku w Niemczech. Już od młodości odznaczał się pobożnością i talentem do nauki. Studiował w Moguncji i w Kolonii, gdzie wyróżniał się wiedzą teologiczną oraz pragnieniem życia w duchowej doskonałości. W dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku został mianowany biskupem Kolonii. W tej roli łączył administracyjną troskę o diecezję z głęboką duchowością. Dbał o duchowieństwo, organizował synody i wspierał rozwój kultury chrześcijańskiej. Jednocześnie sam prowadził życie pełne modlitwy, pokory i ascezy. Bruno był człowiekiem odważnym. W czasach politycznych napięć potrafił bronić Kościoła przed ingerencją władzy świeckiej, stając w obronie prawa Bożego. Jego mądrość i cierpliwość sprawiały, że cieszył się szacunkiem zarówno wśród duchownych, jak i świeckich. Zmarł w dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, a Kościół czci go jako świętego biskupa i przykład chrześcijańskiego przywództwa. Jego życie pokazuje, że władza duchowa nie jest narzędziem osobistej ambicji, lecz służbą ludziom i Bogu.